Cześć, często mnie pytacie,
Kto cię kurwa pyta? Przecież masz trzech obserwujących.
ale i tak wam opowiem. Często pytacie, jak wygląda renowacja reflektorów. Zostańcie do końca, zobaczycie sami. Wstępne oględziny defektów i oklejenie wszystkiego dookoła lamp. Szlifierka oscylacyjna, wstęgi szlifujące od Kovaxa, w tym przypadku o gradacji od trzystu sześćdziesięciu aż do tysiąca pięciuset i dokładne szlifowanie każdą z gradacji, żeby zatrzeć ślady po poprzedniej. Częste przedmuchiwanie urobku sprężonym powietrzem, żeby nie pozostawić tak zwanych świńskich ogonków. Po szlifowaniu odtłuszczam powierzchnię lampy. Pora nalać płynu do czajniczka, podłączyć do prądu i zaczekać, aż zacznie parować. Kiedy z czajniczka żwawo paruje płyn, poruszam jego końcówką w niewielkiej odległości od lampy i dzieje się mała magia. Lampy gotowe, trzy lata spokoju, inwestycja rzędu dwieście złotych.